Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec T V. W dzisiejszym materiale pokażę Wam top dziesięć gier dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, moją topkę oczywiście, czyli gry, które, e, do których siadałem najczęściej w ubiegłym roku i które sprawiły mi najwięcej frajdy. Na początek chciałem się z Wami podzielić tylko krótkimi statystykami, ponieważ jest to, był to przynajmniej dla mnie, najlepszy rok, odkąd statystyki, e, odkąd prowadzę statystyki, tak? Czyli w ubiegłym roku udało mi się zagrać w siedemdziesiąt pięć różnych gier, w tym trzydzieści trzy nowości. E, do planszy siadałem dwieście trzydzieści osiem razy i spędziłem nad nią trzysta osiem godzin, tak więc naprawdę jak na mnie jest to po prostu rekord, <laughs> nie mogę narzekać. Ubiegły rok pod względem planszówkowym był, e, bardzo dobry. Jedyne, czego bym sobie życzył, to częstszego siadania do wielkich, wielkich, dużych tytułów Area Control, e, ponieważ, e, m, powiedzmy, że tytuły, które tutaj bywały na tej topce, z racji tego, że nie udawało mi się aż tak często zasiąść do nich, wyleciały z tej topki, co zresztą zaraz zobaczycie. Ok, no to zaczynamy od miejsca dziesiątego. Miejsce dziesiąte zajmuje gra, która szturmem wdarła się do rankingu Board Game Geek i wywołała ożywioną dyskusję w naszej małej społeczności graczy planszówkowych. Jedni mówili, o, ta gra jest zbyt losowa, drudzy mówili, ona nie jest aż tak losowa, bo możesz dobierać sobie karty z wystawki. Jedni gracze mówili, że ta gra jest jak Terraformacja Marsa, inni mówili, że ona nie ma zbyt wiele wspólnego z Terraformacją Marsa. Zapewne już wiecie, o co chodzi, jest to gra w budowanie zoo, czyli Ark Nova, tak? Bardzo przyjemna gra euro, w której rozbudowujemy właśnie nasze zoo, zarządzamy nim, wprowadzamy nowe gatunki zwierząt, realizujemy projekty ochrony przyrody, wspieramy uniwersytety. No naprawdę jest tego tutaj sporo. Gra z o wiele za dużą planszą, z bardzo dużą liczbą niepowtarzających się kart, ale to wszystko fajnie działa, tak? Mi się gra bardzo spodobała, ja ją oceniłem na osiem na dziesięć. Gra, w której o dość nietypowej tematyce, tak? Nie, nie budowałem jeszcze nigdy zoo, przynajmniej na planszy. Na komputerze się owszem zda-, zdarzało, na pececie. Tak więc, e, Ark Nova, bardzo przyjemna gra, której według mnie warto dać jej szansę w tym roku u mnie na miejscu dziesiątym. Na miejscu dziewiątym gra, którą oceniłem na siedem na dziesięć, czyli mniej niż Ark Nova, ale z racji tego, że zakupiłem do niej dodatek, e, i zagrałem oczywiście w niego, który wiele osób mi polecało, tą ocenę podniósłbym w tym momencie z dodatkiem o jedno oczko. Jest to, e, gra, w której wcielamy się w zarządców winnicy, czyli Viticulture. Koniecznie grajcie w nią z dodatkiem Toskania. Samo Viticulture raczej nigdy by na tą listę nie trafiło.
Ale dodatek Toskania wprowadza kilka nowych mechanizmów, sprawia, że gra nie jest taka, no jakby to powiedzieć, ona była fajna, ale zawsze mi czegoś w niej brakowało, tak? A dodatek Toskania wprowadza elementy, które fajnie rozbudowują tą rozgrywkę. Z drugiej strony Viticulture traktowałem jako taką grę, którą, w którą, której mogę użyć, jeśli chcę wprowadzić nowych graczy w hobby. Teraz z kolei ten poziom skomplikowania troszeczkę się kompli-, troszeczkę wzrasta, czyli nie jest to już takie łatwe, ale według mnie jest warto, tak? Jest warto, bo no, nie gramy już bez tego dodatku, tak? To jest jeden z tego typu dodatków, gdzie bez niego już rozgrywka w tym momencie, przynajmniej dla nas, dla nas traci, e, traci sens. Tak więc na miejscu dziewiątym Viticulture z dodatkiem Toskania. Na miejscu ósmym gra, w którą zagrałem po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na sam koniec, więc nie miała ona szans znaleźć się w topce ubiegłego roku, no ale w tym roku swoje miejsce wywalczyła. Jest to gra, w której budujemy talię, jest to gra worker placement. Były dwie takie gry, które ze sobą dość ostro konkurowały, bo podejrzewam, że nadal konkurują. U mnie tylko jedna z nich się znalazła na topce i jest to Zaginiona Wyspa Arnak. Zaginiona Wyspa Arnak, e, dlaczego? Dlaczego Zaginiona Wyspa Arnak, a nie Duna? Obie są bardzo fajne, no ale z racji tego, że dzielą, nie oszukujmy się, poniekąd podobne mechaniki, e, kiedy grałem w jedną, no to w drugiej, do drugiej już nie miałem aż tak e, ochoty siadać. E, Arnak jest piękną grą. Arnak ma fajny klimat, a czyli fajny klimat. To jest gra z euro, tak? Tam przygody nie przeżyjemy, ale wygląd kart, wygląd samej planszy, no naprawdę sprawia, że chce się tą wyspę eksplorować, zwłaszcza odkrywając te nowe kafelki lokacji, sprawdzając, co za strażnicy ich bronią. No i oprócz tego pojawił się niesamowity dodatek Liderzy Ekspedycji, jeśli dobrze pamiętam, tak on się nazywa. No i on trafia po prostu do topki moich dodatków, jakie zostały wydane do jakiejkolwiek gry, tak? Wprowadza nam asymetrycznych liderów, no jest, wprowadza ciekawe mechaniki, tak? Tego czerwonego, czerwonego berła, wprowadza nam jeszcze więcej kart, no jest super, tak? I nie ukrywam, że również dzięki niemu Arnak znalazł się na tej topce, ponieważ jak zaczęliśmy, jak odpakowaliśmy ten dodatek, zobaczyliśmy, co on wprowadza, no to chciało się od razu grać i testujemy teraz tego lidera, tego lidera, tego lidera. Bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne i polecam Arnaka samego w przeciwieństwie do poprzedniej gry. A jak już sobie zagracie w Arnaka kilka razy, kilkanaście razy, jak już go ogracie, to dodajcie tych liderów ekspedy-, ekspo-, ekspedycji, bo naprawdę jest warto.
Na miejscu siódmym gra, która pierwsza gra na razie, która nie jest nowością w tym rankingu, w rankingu moich topek. Jest to gra e, dość brzydko wyglądająca. Jest to gra tego typu, e, kiedy spotykamy się już oczywiście z ludźmi, którzy w miarę grają gry i się zastanawiamy, no co by tutaj zagrać, to ja wtedy na przykład zarzucam temat, to ja wam coś może pokażę. I jeszcze nie było osoby, której by się ta gra nie spodobała. Jest to Orlean, tak? Jest to Orlean, czyli gra, w której w średniowiecznych czasach rozbudowujemy nasze miasteczko, podróżujemy po, właśnie po średniowiecznej Francji, z, z, zbierając różnego rodzaju towary, bierzemy udział we wspólnych projektach mm, e, takich społecznych, tak? Powiedzmy, że tam rozbudowy jakiegoś muru, czy walki z plagą i tak dalej, i tak dalej. E, no gra po prostu, w której z woreczka dociągamy żetony naszych pracowników i dzięki tym pracownikom możemy wykonywać określone akcje. Gra jest super. Gra jest po prostu świetna. Również w tym roku pojawił się u nas w tym albo w poprzednim, nie pamiętam. Tu nie pamiętam teraz, dodatek Inva- Invasion, tak, inwazja, bym e, przetłumaczył to na polski, e, ale mm, okej, jest fajnie, jest tam e, kilka scenariuszy, chyba są aż dwa do solo, gdzie ja nie gram solo, to to mi od razu odpada. E, nie zagraliśmy chyba nawet jeszcze wszystkich, bo mi podstawka przynajmniej na ten moment starcza. Wiem, że graliśmy w ten wariant z Carpenterem, tak, czyli ze stolarzem, tak, gdzie on podróżuje sobie po mapie. Jest to bardzo fajne, bardzo ciekawe, e, ale nadal równie chętnie usiądę sobie do podstawki. Nawet teraz w święta udało nam się usiąść w cztery osoby do Orleanu. Bardzo, bardzo fajna rozgrywka, bo na mapie było bardzo ciasno, każdy chciał swoje gildie budować, a miejsca już były pozajmowane. No gra jest świetna, tak? Nie zawiodła mnie, nie zawiodła też mnie, znaczy nie przyniosła mi wstydu, tak? Że gram tutaj z jakimiś, powiedzmy, że proplayerami i mówię, o, pokażę wam Orlean, a wszyscy mówią, o wow, fajne, super gra. Nawet wiem, że dwie pary, które znam, sobie od razu tą grę zakupiły po tym, jak, jak im ją pokazałem. W tym roku na miejscu siódmym, w ubiegłym roku na miejscu szóstym, czyli spadek mamy tutaj o jedno oczko. Na miejscu szóstym kolejna nowość, nowość, którą zagrałem po raz pierwszy w tym roku, gra, którą wiele osób, tak jak poprzednią grę, czyli Orlean, określiłem jako brzydką, to tą określiłoby jako bardzo brzydką. Ta gra ma specyficzny styl graficzny, który jest bardzo spójny, jest bardzo oszczędny. Jest to gra, w której nie ma żadnej losowości. Jest to gra, nad którą naprawdę, jak się, im się gra dłużej, tym poznaje się, jaka ona jest dobrze przemyślana, jakie mamy możliwości. Jest to gra, w której budujemy własną firmę, w której zatrudniamy pracowników, Tą firmą, którą budujemy, jest sieć restauracji i jest to Food Chain Magnate, tak? Czyli gra od Splotter Games, gra, która no jedni ją mogą kochać, inni nienawidzić, tak? Ponieważ jest to gra, która już na etapie przygotowania rozgrywki możecie popełnić taki błąd, w takim miejscu ustawić swoją restaurację, no że już nie macie czego, czego tutaj szukać. Ale z drugiej strony, jak poświęcicie jej trochę czasu, to tak jak wspomniałem, ogrom tych wszystkich możliwości, tych kombinacji, awansu waszych pracowników, różnego rodzaju reklam, które możecie wystawiać, tworzenia um, waszej, powiedzmy, że zaopatrzenia waszego, waszych restauracji, no wow, to jest, no jest to ogromne. I po prostu jeszcze raz tutaj, tak jak może tak w Orlanie powiedziałem, że jest bardzo ciasno na więcej graczy, wiadomo, oczywiście jest fajnie i ciasno na mapie, tutaj też według mnie jak najlepiej grać w to w większą liczbę graczy, chociaż już od dwóch graczy można się fajnie bawić, ponieważ mapę mamy, mamy modularną, tak więc jeżeli chcecie się zmierzyć z naprawdę takim poważnym, strategicznym tytułem, jak mówi instrukcja dla doświadczonych graczy, no to Food Chain to jest gra, której warto dać szansę, którą warto spróbować według mnie. W tym roku po raz pierwszy pojawiła się u mnie w tym roku i po raz pierwszy od razu na topce, co akurat nie jest dużym wyczynem u mnie, bo lubię grać w nowe gry. Na miejscu szóstym Food Chain Magnate. Na miejscu piątym gra, gra karciana, gra, którą zbieram już od przeszło dziesięciu lat. Gra, która e, pochodzi ze świata Warhammera, tak, jest osadzona w świecie Warhammera, jeszcze Fantasy Battle, no i nie owijając w bawełnę, jest to Warhammer Inwazja, tak. To jest po prostu gra, która e, raz wyleciała, e, może tak, ranking topek prowadzę od dwa tysiące dziewiętnastego roku i w jednym roku, nie wiem czy w dwa tysiące dwudziestym chyba, ona wyleciała z tego rankingu. No ale w zeszłym roku była na miejscu czwartym, teraz na miejscu piątym, piątym. No jest to gra, którą ja cały czas sobie powolutku dokupuję, tworzę nowe talie, siadam z żoną, zazwyczaj siadamy tutaj we dwójkę i się tam ostro młócimy, tak więc rozgrywki są nieprzewidywalne, talie mamy już ustawione, tak według nas, predefiniowane pod określone mechaniki, pod określone zagrania. No jest to kupa zabawy, gra jest bardzo dynamiczna, jest bardzo, jest przepełniona wprost negatywną interakcją, więc dochodzi czasem do e, jakichś tutaj wybuchów, powiedzmy, że niekontrolowanych emocji, kiedy ktoś przegrywa kilkanaście razy z rzędu, bo tak też było. <laughs> E, Jest super, tak? Warhammer Inwazja nie jest już dostępna, znaczy może inaczej, jest dostępna w sklepach, ale nie jest już od dawna, od dawna wydawana, więc jak ja sobie kupuję dodatki, to zdecydowana większość z nich jeszcze gdzieś tam te, te małe, nie pamiętam jak się nazywają te paki, e, można je kupić. Te większe dodatki to już jest naprawdę ciężko, ja cały czas poluję jeszcze na kilka, tak jak w zeszłym roku, o czym wtedy wspominałem. No ale tak, Warhammer Inwazja w zeszłym, ubiegłym roku na czwartym miejscu, w tym roku na miejscu piątym.
Na czwarte miejsce wraca gra, która była nieobecna w tym rankingu w ubiegłym roku. Ostatni raz w rankingu była w dwa tysiące dwudziestym. Gra e, kosmiczna, gra, do której mam Big Boxa, którego również na kanale pokazywałem. E, gra, w której terraformujemy Marsa i jest to oczywiście terraformacja Marsa. Czyli, no nie wiem, czy tutaj trzeba o wiele więcej dodawać, tak? Nie wiem, dlaczego ona wyleciała w ubiegłym roku z rankingu. No wiem dlaczego, no bo w nią nie graliśmy, tak? Aż tyle. Gra, która no, no jest świetna, tak? Zawsze przyjemnie do niej usiądziemy, gramy z wszystkimi dodatkami oprócz niepokojów. Na niepokoje to naprawdę muszę żonę namówić, żeby zagrać, ale też sam nie zawsze. Tak zauważyłem po ostatnich rozgrywkach, nie zawsze mam na nią ochotę, bo tam trochę jednak komplikuję tych spraw, a za nie, patrząc na liczbę moich gier w kolekcji, nie wiem, czy zawsze teraz chcę komplikować gry, tak? Bo mam gry bardziej skomplikowane, mniej skomplikowane i też zaczynam bardziej doceniać te gry mniej skomplikowane. Tak więc Terraformacja Marsa, myślałem, że jak kupię Big Boxa, to będę do niej częściej siadał, no bo fajne plastiki, świetnie to wszystko wygląda. Tak okazało się, że siadłem do niej <laughs> dokładnie tyle samo, no nie no, troszkę częściej niż w ubiegłym roku, ale Big Boxa chyba w zeszłym, tak na pewno w zeszłym roku kupiłem. No mniejsza z tym, nie czuję, żebym siadał do niej częściej. Siadam do niej z taką samą przyjemnością, no ale chociaż się ładnie na półce prezentuje, mam wszystko w jednym boksie. Tak więc Terraformacja Marsa, miejsce czwarte. Na miejscu trzecim gra, może tak, prowadzę ten ranking od dwa tysiące dziewiętnastego roku, chyba wrzucałem materiały od dwa tysiące dwudziestego roku na kanał odnośnie moich topek, tak? Czy takie podsumowaniem roku to wtedy nazywałem. Jest to gra, która znalazła się za każdym razem w moim rankingu. Jest to najlepsza gra cywilizacyjna, w jaką grałem. W dwa tysiące dziewiętnastym roku miałem ją na pierwszym miejscu, w dwa tysiące dwudziestym na czwartym, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na siódmym i teraz ląduje na trzecim, czyli jest to cywilizacja poprzez wieki, tak? To jest po prostu moja ulubiona, może tak, mam bardzo mało gier, którym dam, e, dałem ocenę dziesięć na dziesięć. Nawet połowa z nich się tutaj nie znalazła na tej liście, ponieważ no po prostu nie grałem w nie tyle, ile bym chciał w ubiegłym roku. To nie jest ranking wszechczasów, to jest ranking roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No ale cywilizacja, pomimo tego, że jest taką dużą grą, pomimo tego, że rozkłada się ją tyle czasu, zwłaszcza jak e, mam dodatek, tak, Cuda i Liderzy, a gram z nim tylko, no to muszę tam wytasować określoną liczbę kart, poustawiać ich na tej tacce, na tych tackach e, specjalnych planszetkach, tak. No trwa to sporo czasu, no ale ona zapewnia takie emocje, e, tak fajnie się buduje tą cywilizację, jest tak idealnie przemyślana, że no ta gra mi się nigdy nie znudzi, tak? Ona mi się po prostu czuje, że ona mi się nigdy nie znudzi i ona jest w tym momencie już dla mnie kompletna. Tak więc e, mo, jeśli wyjdzie jakiś nowy dodatek, oczywiście go sprawdzę, nie wiem, czy wyjdzie kiedykolwiek, ale jeśli nie wyjdzie, jestem w pełni zadowolony z tego, co mam.
Tak jak wspomniałem, najlepsza gra cywilizacyjna, czyli Cywilizacja poprzez wieki na miejscu trzecim. Na miejscu drugim nowość, którą zagrałem po raz pierwszy w tym roku. Gra, którą udało mi się wyhaczyć za bardzo dobrą cenę, praktycznie kompletną, nie praktycznie, kompletną, z wszystkimi dostępnymi dodatkami. I sądzę, że to też sprawia, że ona znalazła się tak wysoko, że tak chętnie w nią gram. Jest to gra typu Area Control, w której mamy trzy różne drogi do zwycięstwa. Dobrze pamiętam? Trzy, tak mi się wydaje. Jest to gra, w której stawiamy piękne monumenty. Jest to gra, w której wysyłamy swoich bohaterów na questy. Jest to gra, w której zabijamy potwory. Jednocześnie staramy się kontrolować... Nie, cztery, przepraszam, cztery możliwości zwycięstwa, tak. Cztery drogi do zwycięstwa. Jest to gra, w której kont- staramy się kontrolować tereny starożytnej Grecji i kontrolować wybudowane w niej świątynie, czyli Lords of Hellas. No, jak zagrałem w tą grę, to po prostu zrobiłem jedno wielkie wow, tak? Ja uwielbiam tematy e, mitologiczne, tak? Starożytnej Grecji, no uwielbiam to. To z kolei połączone z, mm, z tą e, wizją świata, kiedy obcy są traktowani przez Greków jako bogowie, obdarzają ich tymi technologicznymi wynalazkami, no jest super. Monumenty, które sprawiają, że normalnie kopara opada, tak? Świetnie się je buduje, są po prostu piękne. Ci antyczni bohaterowie i ich liczba. I tutaj znowu wspomnę o tym, że ma na to wpływ. Nie wiem, czy w tą grę grałbym tak często i tak chętnie i znalazłaby się tutaj, gdybym mówił o samej podstawce. Ja mówię o, w tym momencie o, o wszystkim, tak, co zostało wydane. Tam tych chyba bohaterów jest łącznie dziewięciu. E, Mamy rozszerzenie na pięciu, sama podstawka jest na czterech graczy, mamy rozszerzenie na pięciu i na sześciu graczy, mamy dodatkową liczbę monumentów, mamy yy, ponadto wariant Kronosa, tak, gdzie jeden z graczy gra jako, jeszcze mi się w niego nie udało zagrać, gra jako ten tytan, tak, Kronos, a inni gracze postanawiają, postanawiają, muszą go po prostu pokonać. No jak ja zobaczyłem, co tutaj się znajduje, ja nawet nie ograłem jeszcze połowy, nawet być może więcej, tej dodatkowej zawartości, która się w tych boksach znajduje. I, i po prostu jak zagrałem kilka razy w samą podstawkę i sobie uświadomiłem, co ja tam jeszcze mam, to stwierdziłem, wow, to po prostu można w to grać, siedzieć i grać i dodawać nawet po jednej nowej mechanice na każdą rozgrywkę i wtedy przez ile gier mogę grać jeszcze w grę, która jest praktycznie cały czas dla mnie świeża. Tak więc zarówno, e, ja wiem, że ta gra ma swoje mankamenty, tak, e, ponieważ fajnie wszystko budujemy, budujemy, tworzymy i wtedy nagle bach, koniec gry. Bo czegoś nie dopilnowaliśmy, bo ktoś zrobił taki super ruch, że nagle kontroluje pięć świątyń. E, jeśli dobrze pamiętam, to było pięć. Tak więc e, pewnie, ale pomimo to mm, cała otoczka tej gry, wykonanie, ta dostępna zawartość no sprawiła, że chętnie w to gram, cały czas to gram. E, Cały czas mam dużo do odkrycia, tak więc Lord of Hellas jest na miejscu drugim.
Na miejscu pierwszym nowość, w którą zagrałem po raz pierwszy w tym roku. Jest to gra, która jest już wydana z dodatkiem, tak? Jej edycja w swojej edycji podstawki z dodatkiem. Jest to gra cywilizacyjna i gra cztery iks. Jak zauważyliście, nie jest to najlepsza gra cywilizacyjna, bo najlepsza gra cywilizacyjna to cywilizacja poprzez wieki, ale tutaj połączenie tworzenia swojej cywilizacji razem z tym cztery iksem, tak? Czyli e, eksplorujemy mapę, e, rozprzestrzeniamy się po tej, po tej mapie, wydobywamy surowce i oczywiście walczymy z wrogami. Ta gra to jest dla mnie świetne przełożenie cywilizacji Sida Meiera na, e, na planszę, po prostu na planszę. Jest to Clash of Cultures w edycji monumentalnej, tak? Czyli gra, w której mamy kilkanaście dostępnych cywilizacji, które różnią się od siebie, każda z nich dysponuje pewnym małym drzewkiem technologii, każda z nich dysponuje unikatowymi liderami. No i podczas naszej rozgrywki, jak to w cztery iks już wspomniałem, rozprzestrzeniamy się, budujemy, walczymy, realizujemy cele, eksplorujemy tą pięknie wyglądającą mapę. Oprócz tego walczymy jeszcze z barbarzyńcami, z piratami, rozwijamy swoją technologię, gdzie drzewko technologii jest naprawdę, naprawdę ogromne. No po prostu wow, do tej gry, do tej gry siadałem najczęściej w tym roku i tak jak wspomniałem, cywilizacja jest dla mnie lepszą grą cywilizacyjną, ale sądzę, że z racji tego, że w tą grę poznałem dopiero w tym roku, zachwyciłem się nią aż tak bardzo, tak mi się spodobała. Ja też dostrzegam oczywiście jej pewne mankamenty, tak? Ale mimo wszystko oceniam ją bardzo, bardzo wysoko. Jest to dla mnie gra roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Najczęściej grana, najczęściej siadana i grałem tutaj naprawdę, miałem zgraną, e, zgraną ekipę. Udawało mi się grać bardzo często w składach czteroosobowych. E, najczęściej były to dwie lub trzy osoby, ale czwórki też, e, też się zdarzały dość często. Tak więc poznałem tą grę, mogę powiedzieć, już dość dobrze i mimo wszystko nie czuję, że nie czuję żadnego przesytu, tak? Czyli mogę z nią nadal siedzieć, e, usiąść do niej, nadal grać, wybrać sobie, wylosować jakąś cywilizację, e, tylko nie Babilon chyba, bo mi się Babilon chyba trafił z trzy cztery razy, to potem już mówię, o proszę coś innego, e, a, ale... Ale tak jak tych cywilizacji jest chyba szesnaście, ale nadal, nawet jak mi ten Babilon wypadnie, to, to chętnie w nimi zagram. Ok? To by było na tyle. To jest moje top dziesięć gier, w którym pojawiło się aż siedem nowości, z czego dwie gry nie były nowościami jako takimi, bo grałem w nie już wcześniej, ale po raz pierwszy pojawiły się na mojej topce. Tak więc jak widzicie, ja lubię grać w nowe gry, lubię poznawać nowe gry, ale mimo wszystko te gry, które no są pewne gry, które są ze mną Pomimo wszystko, tak? Tak więc mam nadzieję, że topka Wam się podobała. Jeśli macie ochotę, napiszcie w komentarzach, jakie były Wasze topowe gry. Może wyhaczę tam coś, w co ja jeszcze nie grałem albo o czymś nie słyszałem. Może coś, co mnie zainteresuje i dzięki temu będę mógł powiększyć o ten tytuł swoją kolekcję. Co do kolejnego materiału, w przyszłym tygodniu również wrzucę topkę, ale będzie to topka gier, na które czekam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Do usłyszenia.